Mm, dobra, to jesteśmy w moim pokoju. Robimy prezentację multimedialną, czy po prostu coś na kartce? Możemy zrobić takie z Bristolu. Dobra, to siądź sobie na tej kanapie, a ja pójdę po Bristol. Dobra. Mm, to już mam. Mm, no dobra. Mm, słuchaj, a możemy jeszcze porozmawiać? Zanim zaczniemy robić ten projekt? Mm, <laughs> o czym chcesz rozmawiać? Chciałam z tobą porozmawiać o tym filmiku na YouTubie. Nie, weź, nie zaczynajmy tego, co? Ale nie, słuchaj. Przepraszam cię za to. Słuchaj, Nathan, to było, minęło. Nie jestem na ciebie już obrażona, bo wiem, że nadal coś do ciebie czuję. Wydaje mi się, że ty też. Nie chcę tak bardzo tego przeżywać, bo wiem, że to będziemy się po prostu... No, będziemy wtedy gorzej. Ale i tak jestem w głębi duszy na ciebie jeszcze zła, że zrobiłeś coś takiego i mi o tym nie powiedziałeś. Słuchaj, to nie moja wina. Ja po prostu stałem sobie normalnie w parku, aż w pewnym momencie nadbiegła, przybiegła Eliza, zaczęła mnie całować, a Mia to nagrywała. Potem nawet próbowałem jej zabrać telefon z ręki, żeby tego nie wstawiła na YouTube, ale mi się nie udało. Ja nie chciałem, żeby ona to wstawiła na YouTube, bo wiedziałem, że będziesz wtedy zła. Tak, dziwne, że mi o tym nie powiedziałeś i nie odzywałeś się do mnie przez całe lato. To też taki powód wielki? Tak. Bo wiedziałem, że jak to zobaczysz, ten filmik, to nie będziesz się do mnie odzywać. Przepraszam. No już, nic się takiego nie stało. To co, dasz mi jeszcze jedną szansę? Pomyślę, ale na razie weźmy się za ten projekt. No okej. Dobra, to um, czym może, czym mógł i może różnić się starożytny teatr grecki od tego naszego współczesnego? Mm, nie wiem, możemy napisać pierwszy przykład, że w teatrze, znaczy mm, różnicę, że w teatrze mm, starożytnym Mogli występować tylko y, mężczyźni, a w tym y, współczesnym mężczyźni i kobieci, i kobiety. No w sumie to jest dobry przykład. No to bierzmy się do roboty. Poczekaj, wezmę ołówek. Dobra, więc w tym starożytnym teatrze mogły występować, występować tylko mężczyźni, a w, teraz w tym współczesnym mężczyźni i kobiety, tak? Mhm. Dobra. No fajnie, że zaprosiłeś mnie do kawiarni. No spoko, wiesz, została nam jeszcze praktycznie godzina do pójścia do mnie, zrobienia tego projektu, no to postanowiłam, że możemy się przejść w sumie do tej kawiarni. Mm, fajnie, dzięki. Ej, a w ogóle to dlaczego ty ze mną zerwałeś? Już ja za bardzo nie wiem. Ja po prostu... No... Ostatnio jakoś tak przez całe wakacje nie odzywałaś się do mnie. Nie dzwoniłaś, nie pisałaś, nie es em esowałaś, nic. Słowa od ciebie nie, nie miałem, więc myślałem, że ze mną zerwałaś. Albo coś się zaczęło dziać, może myśl, zacząłem sobie myśleć, że znalazłaś sobie innego i nie miałeś czasu już dla mnie, że specjalnie nie odbierałaś telefonów ani nic, żebyś, żebym nie dowiedział się o tym, że masz jakiegoś innego chłopaka, dlatego postanowiłem, że po prostu to zakończę i tyle. Co? <laughs> Nie, no teraz już wszystko rozumiem. Y, ale jak to? Ja nie mam żadnego nowego chłopaka. Przez całe wakacje miałam ogrom pracy. Bo tak, y, po zakończeniu roku y, musi- jechałam do babci na trzy tygodnie i tam y, była moja kuzynka akurat też przyjechała, no i dłuższy czas z nią spędzałam. Później przyjechała do mnie koleżanka na tydzień. Yy, później znowu miałam półkolonię. Yy, I wiesz, jakoś tak nie miałam czasu po prostu, żeby... W ogóle nie miałam prawie dostępu do telefonu, bo jakoś nie był on mi po prostu potrzebny. A o tobie nie to, że zapomniałam, tylko ciągle chciałam do ciebie dzwonić, ale wydawało mi się, że... No, że nie ma takiej potrzeby i nie chciałam ci, wiesz, zakłócać wakacji. Czy coś.
Aha, okej. Czyli nie zerwaliśmy ze sobą. Sama nie wiem. Wiesz, może lepiej na razie, żebyśmy nie mówili nikomu, że jesteśmy jakby znowu razem. Może poczekajmy jeszcze trochę. Czy na pewno zobaczmy, czy my na pewno do siebie nadal coś czujemy, czy lepiej już to zakończyć. No dobra, to chodźmy już do tej kafejki. No dobra. No dobra, no to projekt skończony. Mhm. I co, przemyślałaś już to? Mhm. Wiesz, wydaje mi się, że możemy dać sobie ostatnią szansę. Zobaczyć, jak będzie i czy naprawdę opłaca się, żebyśmy byli dalej razem.